Dobra, zaczynamy temat, moi drodzy. Jak pokazać w sądzie, że jest to narcyz? Odpowiem na to pytanie, ale w drugiej części dzisiejszego spotkania, dlatego że z doświadczenia spraw, które konsultowałam, pokazanie tego, że to jest narcyz, nie sprawiało, że działy się magiczne rzeczy albo że sprawa w sądzie nabierała zupełnie innego kształtu, kiedy już była ta diagnoza. Więc na bazie mojego doświadczenia bardzo przestrzegam Was przed takim myśleniem, że jeżeli my pokażemy, że ta osoba ma zaburzenie osobowości albo chorobę psychiczną, to to nam odczaruje, zmieni całe postępowanie. Sama diagnoza nie zmieni nam tego. Sama diagnoza nie sprawi, że w Twoim procesie będzie widoczne to, że to, co mówisz, jest prawdą, to, że drugi rodzic manipuluje dziećmi, to, że drugi rodzic nie jest dobrym rodzicem i nie najlepszym pomysłem jest na przykład, żeby te kontakty były bardzo szerokie. Taka diagnoza może delikatnie pomóc, ale nie spotkałam się z sytuacją, żeby na bazie samej diagnozy zdarzały się rewolucje w postępowaniu. I takim ostatnio najbardziej wymownym przykładem, który konsultowałam, był przykład, gdzie tato miał zdiagnozowaną psychopatię i to nie zmieniło w ogóle kształtu kontaktów z dziećmi, dlatego że sąd w swoim uzasadnieniu swoje stanowisko, że nie zmienił tych kontaktów, umotywował to tym, że ojciec nie ma zachowań zagrażających dzieciom. I kiedy już poczyta się naście dziesiąt uzasadnień, dlaczego nawet sama diagnoza nie powoduje rewolucji w postępowaniu, to przestaje się wierzyć w to, że ta diagnoza ma kluczowe znaczenie. Ona ma znaczenie trochę i jest początkiem wyjścia i zaraz wam pokażę tą drogę. Niemniej jednak nie nastawiajcie się i nie ustawiajcie sobie takiego celu, że ja doprowadzę do diagnozy i moje postępowanie już będzie super. Dlatego, że co jest najważniejsze? Najważniejsze są realne zachowania rodzica, więc nawet posiadanie diagnozy nie zwalnia Was z obowiązku, żeby pokazać, jak ta osoba realnie się zachowuje. Nie wszystkie osoby, drugi problem, z którym się napotkacie, to jest taki, że nie wszystkie osoby będą spełniały warunki klinicznej diagnozy. My możemy mówić sobie na potrzeby skrótu myśli, na potrzeby opisania pewnych zachowań, narcyz, narcyzka się spotkałam nawet, czy osoba toksyczna. Natomiast generalnie osoby toksycznej nie ma tego w takiej diagnozie oficjalnej psychologii, to jest na potrzeby, tak powiem, podręcznego wytłumaczenia. Natomiast wracając do tej diagnozy, nie wszystkie osoby, które mają cechy narcystyczne, nie wszystkie osoby, które przejawiają te zachowania, będą spełniały warunki tego kryterium, które pozwoli psychologowi czy psychiatrze na pokazanie sądowi, czy na postawienie sądowi takiej diagnozy dla sądu, że ta osoba ma narcystyczne zaburzenie osobowości. Więc to, co dla nas pewne zachowania, jak nie wiem, poszukacie w internecie, u mnie na Facebooku, na YouTube, na Instagramie jest taki filmik, jakie są takie kryteria diagnozy książkowe, psychologiczne stosowane przez psychologów, przez klinicystów, przez psychiatrów. Tam nie wszystkie zachowania będą występowały u danej osoby, no i przez to też takiej diagnozy się nie otrzyma. Czasami takie zaburzenia osobowości to jest miks różnych zaburzeń. Czasami efekt zachowania takiej osoby to jest połączenie pewnych zaburzeń, pewnych dysfunkcji. W związku z tym też mówiąc o tym, że to jest wprost narcyz, możemy pewne rzeczy pominąć i skierować na przykład uwagę na coś, co do końca nie jest prawidłowe. Więc do momentu, kiedy, kochani, nie mamy oficjalnej diagnozy od psychologa biegłego, od psychiatry biegłego, nie opierajmy się w postępowaniu, że mamy do czynienia z narcyzem, czy z nią, czy z nim. Więc tutaj chciałabym, żebyście na to zwrócili uwagę. Trzecia sprawa jest taka, że narcyzm diagnozuje się bardzo trudno. Spotykałam się z takimi sytuacjami, że wiele osób mówiło, że jeżeli będziemy mieć na przykład zbadanie testem MMPI-2, jeżeli będziemy mieć do czynienia, jeżeli zastosujemy inne narzędzia czy testowe, to wtedy to zaburzenie osobowości narcystyczne będzie zdiagnozowane. Natomiast osoby, które mają zaburzenie osobowości narcystyczne albo dużo tych cech związanych z zaburzeniem osobowości narcystycznym, potrafią się doskonale dopasować. Takie osoby przez całe swoje dotychczasowe życie uczyły się takiego funkcjonowania w społeczeństwie, które jest oczekiwane, które jest społecznie pożądane. W związku z tym potrafią absolutnie wspaniale się autoprezentować. I co się dzieje, jeżeli wy skupiacie się, żeby nie przedstawiać dowodów, zaraz powiem o tym, jeżeli skupiacie się na tym, żeby nie pokazywać realnych zachowań, dążycie do tej diagnozy, która ma być przełomem w sprawie sądowej, to osoba, która będzie opiniowała, to będzie miała tylko krótki czas na to, żeby ewentualnie postawić diagnozę, będzie miała przed sobą super, a taką autoprezentującą się osobę i żadnych informacji rzetelnych od Was, bo będziecie liczyli na to, że ta diagnoza zrewolucjonizuje postępowanie. Więc tak się nie robi. Do badania psychologiczno-sądowego się przygotowujemy, natomiast to, co jest bardzo ważne, żeby doprowadzić ewentualnie do tej diagnozy, to też musisz przedstawić informację, jak ta osoba funkcjonuje, najlepiej też przedstawić dowody. W sprawach, które ja konsultowałam, w których budowałam strategię, które przygotowywałam do badania, to były sprawy, w których już wcześniej na poziomie dowodów, na podstawie opisywania już to pokazywało, że jest duże prawdopodobieństwo, że mamy do czynienia z osobą, która będzie miała czy ma zaburzenie osobowości. Więc tutaj, jeżeli już buduje się tą strategię, to bardzo ważny nacisk trzeba położyć na to, żeby pokazać, jak ta osoba realnie się zachowuje. Bez tego bardzo, bardzo trudno doprowadzić do takiej diagnozy. I nie skończyłam wątku. W sprawach, które konsultowałam, budowałam strategię. Jeżeli już dochodziło do diagnozy, to było to w sytuacjach, kiedy były bardzo dobrze przygotowane akta sprawy, kiedy były przygotowane dokumenty. Bez tego powiem Wam, jak analizowałam te opinie, jak analizowałam konkretne sytuacje, bez tego w 2% spraw działo się tak, że dochodziło do diagnozy. Nie można dla Waszego bezpieczeństwa przerzucać ciężaru z siebie na specjalistów czy na sąd, dobra? My się do tego dobrze przygotowujemy i budujemy strategię. Co może pomóc w doprowadzeniu do diagnozy? Na pewno są takie dwie rzeczy, które jak konsultuję, czy jak analizowałam te sprawy, doprowadzały do tego, że ta diagnoza się pojawiła. Pierwsza rzecz to wcześniejsze diagnozy. Najczęściej są to diagnozy z wieku młodzieńczego. Bardzo trudno, żeby osoba z zaburzeniem osobowości, czy narcystycznym, czy nawet z psychopatią, pozwoliła się zdiagnozować. Bardzo trudno jest, bardzo mało prawdopodobne jest to, żeby osoba, która ma jakiś rys osobowości taki nieprawidłowy, dobrowolnie zmieniała swoje zachowanie i uczestniczyła na przykład w psychoterapii albo była po diagnozie u lekarza psychiatry. Jedyną szansą, a właściwie największą szansą na diagnozę jest to, że wcześniej były takie dokumenty i w sprawach, które konsultowałam, najbardziej to działało i zdaję sobie z tego sprawę, że można powoływać się na to, bardzo często takie kontrargumenty były, że to już są nieaktualne dokumenty, że już minęło wiele czasu, że teraz na przykład ta osoba jest dorosła, albo też takie osoby powoływały się na to, że już nie pamiętają, jakie były powody diagnozy, albo jakie były powody uczestnictwa w leczeniu, bycia w leczeniu w farmakoterapii. Natomiast to już jest jakiś sygnał dla biegłego psychologa, dla biegłego psychiatry, żeby sobie pewne obszary po prostu zweryfikować, więc jakakolwiek dokumentacja w tej sytuacji będzie bardzo cenna. W związku z tym ja zawsze powtarzam, przeczytacie to też w moim e-booku Narcyz w sądzie, tam opowiadam historię, znaczy opowiadam, piszę o historiach, w których właśnie bardzo ważne jest zabezpieczenie wszelkich dokumentów, więc jeżeli masz dostęp do jakichś dokumentów teraz, trzeba je po prostu zabezpieczyć, trzeba je albo skopiować, albo zdigitalizować i przenieść do jakiejś osoby zaufanej. To właśnie pozwalało tym osobom, żeby pokazać, że wcześniej występowały na przykład jakieś problemy, czy występowało zaburzenie, jakaś diagnoza, więc to jest bardzo ważne. Często pytacie o to, czy taka diagnoza, jak na przykład jesteście w terapii, właśnie w psychoterapii, czy diagnoza od lekarza psychiatry, gdzie wy opowiadacie o tym, jak zachowuje się druga osoba, to czy taka diagnoza jest wiążąca? Nie jest wiążąca. Żeby taka diagnoza była wiążąca, kochani, to ona musi być wydana przez biegłego psychologa, przez biegłego psychiatrę. Natomiast są to jakieś wskazówki, więc jeżeli nie ma nic, to jest jakaś cegiełka. Ja zawsze mówię, że w większości postępowań, czy jak konsultuję, jak buduję strategię, jak analizuję wasze dokumenty, to w większości postępowań, w większości ich spraw nie ma takiego dowodu, który byłby, właśnie mówiąc kolokwialnie, żeby taki jeden dowód Wam całe postępowanie zorganizował na pozytywnie. Tak nie jest. Generalnie jest tak, że to postępowanie składa się z małych cegiełek, więc my zbieramy te małe cegiełki po to, żeby pokazać duży, duży obraz, taki pełny obraz. W związku z tym taka opinia psychoterapeuty, psychiatry, ona nie będzie wiążąca, ale jest już jakąś cegiełką do tego, żeby może właśnie zwrócić uwagę przede wszystkim biegłych czy specjalistów z OZSS w tym kierunku, żeby się skupić na opiniowaniu, czy przypadkiem nie mamy do czynienia z zaburzeniem osobowości narcystycznej. Druga sprawa, która bardzo pomagała, sprawa, którą konsultowałam, to była sytuacja taka, gdy zgłaszaliście najczęściej na pogotowie, zgłaszaliście, że druga osoba próbowała albo groziła odebraniem, nie wiem, nie mogę powiedzieć dokładnie, bo wiedziałam, że takie filmy są blokowane, ale groziła właśnie odebraniem sobie. Kiedy ta cała sytuacja została nagłośniona, zostało wezwane pogotowie, wtedy był to też argument, żeby też skupić na zdrowiu psychicznym takiej osoby, czy na przykład zaburzenia osobowości nie występują. Ale mówię o tym dlatego, że bardzo często spotykałam się z błędami. Kiedy przychodzicie do mnie na konsultację, to była taka sytuacja, że pokazywaliście mi SMS-y, że ta druga osoba groziła tym i ja pytam, czy pani, pan to zgłosiliście? A osoba mi odpowiadała, no nie, bo ona by tego nie zrobiła naprawdę, ta osoba. I mówię, no dobrze, tylko czy ma pani, pan pewność tego, że nie zdarzyłaby się tragedia? Jeżeli takie sytuacje się wydarzają, to warto je nagłośnić, przynajmniej, znaczy warto zgłosić je, dlatego że później one też są cennym materiałem i cenną informacją dla osób, które będą opiniowały. I wiem, że to jest trudne i wiem, że trudno też taki krok wykonać, bo jest to bardzo odważne, natomiast z perspektywy postępowania na pewno warto. Jeżeli chodzi o, i to są takie dwa czynniki, które nam mocno zwiększają możliwość diagnozy, bez przygotowania dobrze akt sprawy, bez przygotowania dobrze dokumentu. Trzecia sprawa, która będzie wzmacniała tą diagnozę, możliwość tej diagnozy, to jest przygotowanie akt sprawy, czyli my skupiamy się przede wszystkim na opisie konkretnych zachowań, ale znowu te opisy konkretnych zachowań, w ogóle jak ta osoba się zachowuje, to jest ważne, ale i tak dla naszego bezpieczeństwa najważniejsze jest opisywanie, jak ta osoba zachowuje się, to w zależności od tego, co chcecie w procesie uzyskać, jak zachowuje się względem Was i jak zachowuje się względem dzieci. Więc taki klucz, dobór opisu zachowań będzie kluczowy. I w jaki sposób można to zrobić? Właśnie w sposób nagrań, kiedy nagrywamy taką osobę i mamy w zakresie nagrań tylko jedną szansę. Dlaczego? Dlatego, że we wszystkich sprawach, które konsultowałam, jeżeli taka osoba dowiadywała się, że jest nagrywana, jeżeli Wy zdradziliście, że nagrywacie, bo takie sytuacje też się zdarzały w przypływie na przykład love bombingu, w przypływie szczerości, to na pewno jest to sytuacja, którą trzeba nagrać i trzymać w tajemnicy i później dopiero, bo jeżeli pokażecie, że macie takie nagrania, to już wtedy możliwość nagrywania się kończy. I w swoim e-booku też pokazuję taką historię, że jedna osoba po prostu pokazała wszystko, co ma, właśnie wierząc w zmianę drugiej osoby. Więc jeżeli wierzycie w zmianę drugiej osoby, w porządku, jeżeli chcecie zaufać ponownie, w porządku, ale zostawiajcie dla siebie taką przestrzeń, żeby nie zniweczyć tego, co dotychczas zrobiliście. Tutaj jest komentarz. Gdybym wiedziała, że mój mąż będzie takie rzeczy robić, to na pewno wcześniej zbierałabym dowody na jego dziwne zachowania. Bardzo często jest tak, że jeszcze bardziej takie oblicze pojawia się i jest ujawniane w momencie, kiedy dochodzi do konfrontacji, w momencie, kiedy dochodzi do rozwodu, do rozstania, kiedy składacie pozew albo kiedy informujecie o tym, że chcecie się rozstać. Jasne, takie rzeczy się dzieją. Natomiast czasu nie jesteśmy w stanie cofnąć, więc jeżeli mamy te nagrania, albo jeżeli mamy możliwość zrobić nagrań, to ja jednak jestem zwolennikiem, żeby chwilę poczekać, żeby mieć ten dowód, bo nikt ci nie uwierzy. W większości spraw, które właśnie pokazywały, jak realnie zachowuje się ta druga osoba, to były sprawy, które miały nagrania. Więc jeżeli masz szansę, to jak najbardziej to pokaż. Wiem, że większość osób nie będzie miało tych nagrań, że to jest to takie myślenie życzeniowe, że możecie wiele słyszeć takich historii, że o, zdobądź nagranie, miej świadków, potwierdź to, że druga strona się tak zachowywała. Zdaję sobie z tego sprawę, że jest to szalenie trudne. Natomiast mówię to do tych osób, które jeszcze są na tym etapie <clears throat> i mogą te informacje zdobyć. Więc jeżeli mogą to zdobyć, to jak najbardziej do tego dążymy. No a jeżeli nie możemy tego zrobić, no to opierajmy się na tym, co możemy, tak? Czasami te osoby, myśląc, że jesteśmy bezradni, myśląc o tym, że nie jesteśmy na tyle bystrzy, czy na tyle tacy, nie wiem, zapobiegliwi, czy jeszcze mogący działać, to takie osoby myślą właśnie, mają nas mają nas za gorszych od siebie, to też jest szansa, żeby po tym rozwodzie, kiedy nie przedstawisz właśnie dowodów w postaci takich słabych nagrań, to też jest szansa na to, że takie osoby będą też popełniały błędy. Świadkowie. Ze świadkami również wiem, że będzie trudno w takim kontekście, że ten wizerunek na zewnątrz, on jest bardzo ładnie budowany, bardzo ładnie prezentuje się ta osoba i wiem, że jest to trudne. Niemniej jednak bardzo ważne jest to, żeby chociaż próbować, tak? Też miałam ostatnio jakoś taki blok konsultacji, w których pojawiało się to, że takie osoby bardzo ujawniały się przy osobach, które pracowały z dziećmi podczas rehabilitacji, czy podczas spotkania nawet z psychologiem, że już czuły się tak pewne siebie, że nie kontrolowały swojego zachowania. Więc nawet może być tak, że kiedy faktycznie pokażesz, że nie masz tych dowodów za wiele, to ta osoba poczuje się pewniej, więc jest szansa, żeby też w trakcie postępowania pokazać. Korespondencja. Najczęściej jest możliwość pokazania korespondencji, dlatego że tam te osoby, że to już jest pomiędzy wami, więc tam to prawdziwe oblicze jest najbardziej pokazywane. I też przy osobach trzecich, tak? No ale to już bardzo, bardzo rzadko, czyli takie osoby, z którymi ma się kontakt w postępowaniu. Zdarzało się tak, że kuratorzy, bo też osoby takie narcystyczne, czy z takim dużym mniemaniem o sobie mają innych za gorszych, więc tutaj kuratorzy też są traktowani jako osoby, które są gorsze w tym postępowaniu. W związku z tym też bywały sytuacje, że przy kuratorach po prostu się takie osoby nie kontrolowały, więc to też będzie cenna informacja. Natomiast jeżeli chodzi o dołączenie, jeżeli chodzi o ten główny temat właśnie, jak doprowadzić do diagnozy, no to musimy skupić się na tym, żeby po pierwsze pokazywać te elementy, pokazywać te zachowania w aktach sprawy, bo badanie zaczyna się od analizy akt sprawy. Nie będę Wam pokazywać, musiałabym to przynieść, a jest to dość ciężkie, natomiast opiniuję, mam teraz do przeprowadzenia opinię, to mam kilka akt sprawy, kilka tomów akt sprawy i mam obowiązek je wszystkie przeanalizować, dlatego żeby właśnie takie są wymogi opiniowania sądowego, ale jest to właśnie ten element, w którym ja najpierw poznaję rodziców. Zdaję sobie sprawę z tego, że oczywiście w aktach sprawy, w pismach procesowych można napisać wszystko, natomiast to jest pewien element też wyjścia do tego, żebym ja sobie dobrała metody, żebym sobie wypisała przed badaniem, jakie chciałabym informacje zebrać, co bym chciała skonfrontować, o co bym chciała zapytać. Tak jak mówię, jeżeli chcecie doprowadzić do diagnozy, to na pewno dbacie o akta sprawy i nawet jeżeli nie ma tych dowodów, to opisujecie zachowania, pokazujecie, jak ta druga strona się, co robi. Przede wszystkim w perspektywie do Was, ale też w perspektywie dziecka. No a wiadomo, że jeżeli mamy nagrania, jeżeli mamy świadków, jeżeli mamy tą korespondencję, to na pewno mamy większą szansę na to, żeby taka diagnoza się pojawiła. Jeżeli nie macie, moi drodzy, dostępu do tej dokumentacji, a wiecie, że było jakieś wcześniej leczenie, no to oczywiście możemy też wystąpić do sądu, żeby sąd zobowiązał placówkę do ujawnienia dokumentacji medycznej. Czasami jest tak, że lekarze psychiatrzy, tak, czy psychologowie też mogą być wezwani na rozprawę. I ja jako psycholog, jak prowadziłam jeszcze prywatny gabinet, nie byłam wezwana na rozprawę, natomiast zdarzało się, że sąd wzywał mnie do przedstawienia dokumentacji w sprawie i do odpowiedzenia pytania sądu właśnie w stosunku do tej konkretnej osoby. Więc to się zdarzało, jednocześnie byłam zwalniana z tajemnicy zawodowej, więc to jeszcze to lata temu było, więc takie sytuacje były. Zdarzały się i teraz mam wrażenie, że są nieco bardziej powszechne niż wcześniej. Więc na tym bardzo ważne jest się skupić. Natomiast dobra, mamy tą diagnozę i teraz ryzyko, jak już mamy tą diagnozę, bardzo ważne jest to, że sama diagnoza nie będzie wow w postępowaniu, bardzo często nie będzie wow. I teraz co zrobić, żeby to przełom w sprawie? Sąd pomimo rozległej wiedzy nie jest psychologiem. W związku z tym bardzo ważne jest, kiedy już wnioskujecie o to badanie psychologiczno-sądowe czy badanie w OZSS, jeżeli już dążycie do tego, żeby taka diagnoza była postawiona, to wtedy jednocześnie nie pytajcie tylko biegłych psychologów czy OZSS o to, czy taka osoba ma zaburzenie osobowości, czy ma zaburzenie osobowości narcystyczne, ale pytajcie, jak to wpływa na przykład na wychowanie dzieci. Bo co z tego, że sąd zobaczy tak tą diagnozę, jak nie będzie jasno wytłumaczone, jaki ma to wpływ na dzieci, jaki ma to wpływ na funkcjonowanie. Więc zadbajcie o to, żeby to nie była sama diagnoza, bo my ogólnie tak możemy powiedzieć, tak jak zachowuje się narcyz, jakie ma cechy. Natomiast zupełnie inaczej wygląda to wtedy, kiedy psycholog biegły czy specjalista OZSS ma napisać, jakie ma to konsekwencje możliwe, jakie ma to możliwe następstwa dla dziecka. Więc to jest wtedy bardzo cenne. To jest cenniejsze niż sama diagnoza. Właśnie pokazanie tego, to zaburzenie osobowości konkretnie albo ta choroba psychiczna ma wpływ, może mieć wpływ na dziecko, bo zachowania są takie i takie. Więc na tym absolutnie się skupmy bardziej niż na samej diagnozie. Oczywiście jest to ze sobą połączone, natomiast właśnie bardzo często, jak już były takie sytuacje, że ktoś miał diagnozę, to ta diagnoza nie robiła rewolucji, bo zabrakło tego elementu. I co z tego? Może to nie brzmi dobrze, ale jeżeli mamy diagnozę, to musisz sobie zadać pytanie i co z tego, że jest ta diagnoza, czyli jaki to ma wpływ i najlepiej to po prostu sądowi wytłumaczyć. W związku z tym na tym się skupiamy, żeby jednak były te zachowania, nie sama diagnoza, tylko pokazanie następstw. Na tym się skupiamy. Ale jest olbrzymie ryzyko. Jest moim zdaniem ryzyko przewyższa korzyści. Czyli chodzi o to, że dążycie, dążycie do tej diagnozy. Korzyść jest taka, że ta diagnoza będzie, natomiast Ta diagnoza nie będzie miała wytłumaczone, jakie ma następstwa, a znowu nawet jeżeli będzie miało następstwa wytłumaczone, to sąd, tak jak w tych uzasadnieniach, o których mówiłam Wam na początku, będzie pisał, ale nie przejawiają się aktualnie negatywne zachowania względem dzieci. Więc sama diagnoza nie będzie przełomem i też wytłumaczenie też nie będzie przełomem, no bo musimy mieć ten konkret, jak to się ma aktualnie do Waszych dzieci albo w przeszłości miało się do Waszych dzieci i to jest o wiele cenniejsze i to jest ryzyko i trudno doprowadzić do diagnozy. No korzyść jest taka, że sąd będzie wiedział, że wtedy będzie można faktycznie więcej rzeczy pokazywać, że to jest następstwo tego, że taka osoba jest manipulująca. Natomiast jakie mamy ryzyko? Jeżeli Wy zapytacie, będziecie dążyć do diagnozy, czy ta osoba ma zaburzenie osobowości, a dostaniecie w opinii, że nie ma, to taka osoba poczuje się totalnie bezkarna. W związku z tym ta korzyść tej opinii, która może zmienić postępowanie, rzadko zmienia. W stosunku do tego, że taka osoba poczuje się całkowicie bezkarna i odwróci tą sytuację i powie na przykład, że to wy tutaj będzie projekcja, że to wy obarczacie jakieś insynuacje, tworzycie wobec tej osoby, że to są jakieś pomówienia, że to jest wiedza na przykład czerpana, tak, bez podstaw naukowych, że to wy godzicie w wizerunek takiej dobry tej osoby. W związku z tym, jeżeli nie wyjdzie ta diagnoza, to bardzo mocno w wielu przypadkach dostaje się rykoszetem i ta wiarygodność jest mocno obniżana i jest pokazywane, że tutaj jeszcze bardziej ten wizerunek tej osoby jest podnoszony do góry. Zobacz, u mnie nic nie zdiagnozowali. Zobacz, to jest nieprawda, co mi zarzucasz. W związku z tym jestem absolutnie zwolennikiem, bo zbyt widziałam dużo tych złych historii. Jestem zwolennikiem tego, żeby skupiać się na konkretnych zachowaniach, skupiać się na opisywaniu, co spotyka ciebie, co spotyka dzieci, niż dążenie za wszelką cenę do diagnozy, bo korzyści z samej diagnozy są niewspółmierne do strat, jakie można ponieść. Czy lepiej nie wnioskować o takie badania? Wnioskować, ale nie akurat w przedmiocie tego, czy drugi rodzic ma zaburzenie osobowości. Czyli my możemy zapytać o kompetencje, możemy zapytać o predyspozycje, o to, jak powinny być uregulowane, czy jak warto, żeby były, jak powinny być uregulowane kontakty, żeby było to jak najlepsze dla dzieci. Natomiast nie skupiamy się wtedy na zaburzeniach osobowości, tylko skupiamy się na konkretnych zachowaniach. Więc tutaj warto sobie to rozgraniczyć. Ja jestem zwolennikiem badań, sama je prowadzę, natomiast nie jestem zwolennikiem dążenia do diagnozy, więc może faktycznie jest trochę tak, że ten temat, który Wam dzisiaj przedstawiam, czyli jak dążyć do diagnozy, przedstawiam Wam bardzo zachowawczo, dlatego że moje doświadczenie zawodowe 14-letnie pokazuje, że naprawdę w 98% nie było to dobrym rozwiązaniem, bo ta diagnoza nie była przełomem w sprawie. Może jakbym miała inne doświadczenia i byłabym zwolennikiem diagnozy, to pewnie bym Wam przedstawiła inną historię, ale sama też jako psycholog sądowy, jako psycholog cały czas opiniujący, jako psycholog, który też przecież jestem po, no raz, że to po studiach psychologicznych, no to wiadomo, Natomiast po różnych konferencjach, po kursach, po spotkaniach i po też informacjach i wiedzy, jak diagnozuje się pewne zaburzenia, no też nie jestem zwolennikiem, tak? Mogłabym Wam powiedzieć o tym, że okej, idźcie, diagnozujcie, a może się uda, ale wiem, że sam ten proces jest bardzo trudny i on nie jest trudny z powodu tego, że my nie mamy narzędzi, tylko z powodu tego, że bardzo często ten narcyzm, zaburzenie osobowości jest maskowane. I zwróćcie na przykład uwagę, bo to też bardzo dobrze widać, nie wiem, czy Wy macie takie doświadczenie, myślę, że część z Was ma. Natomiast kiedy zgłaszają się do mnie osoby na konsultacje, to bardzo często właśnie mówią, że były na przykład na psychoterapii par z tą drugą osobą i były na tej psychoterapii par i dopiero po paru spotkaniach wyszło, nie, że ta osoba może mieć zaburzenie osobowości. No kiedy psychoterapeuta szedł właśnie w takim kierunku diagnozy, to oczywiście wtedy ta psychoterapia została zrywana, albo kiedy po prostu psychoterapeuta nie szedł w kierunku takim, jak chciała ta osoba z zaburzeniem osobowości, czy z potencjalnym, czy na przykład silnymi cechami zaburzenia osobowości, z wieloma cechami, tak, tego zaburzenia, ta psychoterapia była zrywana. W związku z tym to jest trochę tak, ale mówię o tym, żeby zwrócić Wam uwagę na to, że potrzeba więcej czasu niż w takich zwykłych warunkach badania psychologiczno-sądowego, które trwa najczęściej jeden dzień, tak, parę godzin. Bardzo trudno tą fasadę zobaczyć, natomiast to jest tak, że skupiajcie się przede wszystkim na realnych zachowaniach. I ja zawsze jak mam, prywatnie Wam <laughs> powiem, że zawsze jak mam opiniowanie, tak, to dla mnie to też jest zawsze takim dużym obciążeniem, żebym wszystko, co jest w danej sprawie najważniejsze i co jest właściwie najważniejsze dla dziecka, żebym po prostu potrafiła i żebym zdiagnozowała, czy określiła właśnie w toku badań. Więc to jest na pewno duże obciążenie, bo też wiem, jak dużą, no bo już lata pracuję, też wiem, jaka fasada, tak, może być. W związku z tym to, żeby odkryć to, na pewno trzeba w większości sytuacji bardzo, bardzo dużo czasu. Więc tutaj musicie sobie sami ocenić, tak, bo powiedziałam Wam o tych konsekwencjach, jakie są w zakresie opiniowania, jakie są ewentualne korzyści i na czym się skupić, jeżeli już chcecie doprowadzić do tego opiniowania.